Siema, jestem kołtun14 i witam w kolejnym odcinku Let's Playa do gry Bad Day LA. Tak, a więc bez zbędnego przedłużania ruszamy w dalszy ciąg naszej gry, tak. Dobra, dziwnie to zabrzmiało. Tak czy inaczej skończyliśmy na tym, że z tego co tu widzę pożar. Nie bardzo pamiętam, o czym był ostatni odcinek. Pamiętam tyle, że chodziliśmy po domach, gasiliśmy pożary, kopaliśmy na... Znaczy rodzice kopały naćpane dzieci. Chyba o to chodziły. Dobra. Boże. Za szybko mówię. W tym odcinku mam nadzieję, że dotrzemy już do lotniska. No. Aha, fajnie, ludzie się palą. A to chyba już mieliśmy to wczytywanie. Tak. Paliło ich na popiół, pamiętam. O matko, szybciej. Dobra, tak wam trochę przewinąłem, żebyście nie czekali. No co? No nic, no. Co wam mogę mówić? Spalmy dziecko. Okej. Tylko nie mogę spalić dziecka. Boże! Psychiczne dziecko! A! Ratujmy się kto może! Tak! Tytuł odcinka to psychiczne dziecko. Psychiczne dziecko. Dobra, ja go nie znam, słuchajcie, ja go nie znam. Jakieś dziwne, naprawdę. Tak, to jest psychiczne dziecko. Nawet ze względu na to, co będzie w dalszej części odcinka, odcinek się nazywa Psychiczne Dziecko, bo to jest psychiczne dziecko. Tak, to jest bardzo psychiczne dziecko. <laughs> Że zamulam, ale mam dobry humor. Dobra, ktoś do mnie nawala. Gangsta. Krwawią ludzie. Ok. This way mi powiedz. Aha. Dwójka, trójka, dwójka. Ach, ale mortal. Ach. Ale fajna animacja rozpadania się. Wow.
Aha, tu już są gangsterzy. O, ty z miotaczem ognia na kołtuna, lol. W mięso się rozpadają. Aha, widzieliście? Nie trafiłem w niego, ale i tak zginął. Jeszcze dwóch gangsta. Tak odcinek będzie trwał z 20 minut. Nie będą to długie odcinki, bo nie chcę się tyle nad tym siedzieć. Tędy. Gangsta chyba. Gangsta. Oh yeah! Mięsko rozpadające się. What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Oni chyba na mnie nie polują. A jednak. Boom headshot! Z tego co widzicie, mam tylko 5 życia. Jeszcze jakiś palant. Kara. Jeszcze jakiś palant we mnie rzuca. Dobra, którędy mam iść? A! Aha. Filikalalach. Tak usłyszałem. Jezu! Spadaj. Boże, po co ja podskakuję? Weźmiemy bandażyk. Szkoda, że się tym nie uleczymy. Mam iść tam. Mhm. Jak tam przejść? No cholera jasna! Ale nic się nie stało, ta gra jest dziwna i możemy sobie wstać spokojnie. No. Szukam wejścia jakiegoś. Spadaj, spadaj. Jeszcze jeden gangster. Dajcie mi jednego jeszcze. Aha, ludzie się palą, pozdro. Dobra. O, akurat questa skończyliśmy. Teraz idziemy do tego pana, bo ma chmurkę nad banią.
Shit! What now? You guys have got to help. Gang members are setting fire to everyone in the neighborhood.
No to dobrze chyba.
So?
No właśnie.
Shit! Don't you think we have tried? The other end of the street is blocked by a huge crater. Our only hope is to push a bus into the hole, but the gang members are killing anyone who tries. Gang members? I sure remember.
Aha. Aha, chronię okolice.
No ale jak ja mam chronić tą okolicę? Fuck! Gaśnica mi się skończyła. Aha, mam ich ugaszać, żeby zepchnęli ten autobus. No pozdro. Give me shit. No, fajna misja nawet, podoba mi się. Już parę dziadków tam ich spycha. Boże, co ja mówię? Okej, gaśnica to 3.
Feeling kind of lost.
No ej, nie ma tak, że ja ich gaszę, a wy ich podpalacie. To za chamstwo. Ja pierdzielę, no naprawdę. Spieprzaj. A, ja też mogę gasić, zapomniałem. A i co, cwaniaczku? Zapomniałem w ogóle, że się mogę gasić. Na pałę tak latam. Aha, już. No nie było to zbyt ciężkie. Aha, jaka radość. Lol, myślałem, że jakiś parkour będzie, a tu sobie przeszli. Dobra. A może tak wskoczymy tam? Idź na lotnisko. Okej. Aha, czegoś się boją. O matko! Pamiętam ten most. Dobra, patrzcie, to chyba będzie jeden z bossów. Tak. Dobra, patrzcie po prostu. Ja sobie zjem. No ładnie. No, z tym cwaniaczkiem będziemy się zaraz bili.
Can you understand what that brother saying? Sound like he got some balls in his mouth. No, senor.
Jeśli byście nie słyszeli, on nic nie mówi.
Let's go, Chris.
Aha, czyli psychiczna gra nawala ogniem. Jak widzicie. Mhm. Rzeczywiście psychiczna gra. Ale nic nie zmieni mnie do zmienienia nazwy odcinka. I tak odcinek się nazywa O, dziękuję. Psychiczne dziecko. Boom headshot, boom headshot, boom headshot. Aha. Zakacza muszę nawalać. Tobie może niech więcej życia ubywa, co? Spadaj. Ty też spadaj. A ty też. A ty giń. Jaka osłona, ja pierdzielę. Dobra, giń. Ammo z niego wypadło. Fajnie, koniec rozdziału. Dobra, jeszcze drugie tyle odcinka. I będzie fajnie. Teraz pewnie będzie rozdział o samolocie. To znaczy o lotnisku. No. <laughs> LOL? Trup walizę. Dobra. Tego wam nie będę przewijał. O, to widzę, różne są obrazki. Matko, co oni tam nie trzymają. Jak już wspominałem, teraz mogę jeść, więc mogę niewyraźnie mówić. Okej. Co trzeba... Aha. Oni nas chyba... Wiecie, że to już jest końcówka gry? To, tak prawdopodobnie... A, nie mogę ciebie zapytać o drogę, bo jesteś moim wrogiem. To jest chyba właśnie końcówka gry, bo tu zdobędziemy właśnie chyba najlepszą broń z tej gry. O, tak powiem. Którędy? O, tędy sobie pojedziemy. Pobiegnę, bo nie chce mi się czekać. Co jest? Cholera jasna, co się stało? Nie wiem. Zamknij dupę. No lol. A, to... Co jest? Zamknij się. <laughs> Zamknij się! Choleria. Dobra, i tak zmartwychwstaniemy i gówno mi zrobicie. Kurde, lagnęło.
Hehehehe. To jest jakaś zawiecha.
You look kind of lost.
Nie będę pytał. Spadaj. O fuck. Fuck, ile ich jest?
What's up with y'all?
O.
Put your hands in the air. Dance like you just don't care.
O, teraz chyba najlepsza broń na ten, w grze będzie.
Just trying to get into a plane.
Ninguno tiene gusto de volar. Search.
No patrzcie, teraz ta broń.
Clear. Clear. What's that? Hands in your pockets now. Listen carefully.
<laughs> LOL? Tak.
What? Just a bad You don't want to do that. Just put the clippers down. You don't want to get What are you talking about?
Okej.
You stupid or something? They just clippers.
Patrzcie.
No!
Magia. A, fusruda. <laughs> O, teraz by pasowało akurat. No i teraz mamy nową broń cążki właśnie. Użyjmy. Ui! No, z tego co widzicie, bardzo wolno się ładują, więc będę ich używał, jak będzie mało ludzi, tak jak... Znaczy dużo ludzi, tak jak w tym przypadku. 5, 6, 7, 8, 9. Na dziewiątej mamy. I tak pewnie będę kółeczkiem zmieniał. Oj, oj, oj. Nie. A, boli. No, gdzie teraz? A, to dziecko mi umiera. Tam. Okej. Trzy uśmieszki. Gdzie teraz? Czekajcie. Ja mam pokojowe zamiary, a oni co? Mhm, tam trzeba iść. Spadaj.
A tu co? Aha. Spadaj. Chamie! Czekaj. O, zmienię sobie na tego knypka. Bo on ma piłę, jest lepszy. O, mogę ją wziąć. Co ona robi? A, kopie. I bije. To z klientką będziemy chodzić na razie. Kurde, nogi mi zadrętwiały. O matko, jak boli. Aha, tu testują chyba bezpieczeństwo furtek. Czy co to ma być? Mhm. Bania! Ojej. Ktoś nas chce zabić. Dobra, zmienimy sobie na Meksykanina, bo ona umiera. Tę grę mogę przechodzić na spokojnie, ponieważ nie da się w niej tak naprawdę umrzeć. Fuck, gdzie mam iść? O! Tędy. LOL, nie trafiłem w niego, a i tak dostał. To jest dziwne. Spadać. Ups. A nie naciśniesz, bo ja nacisnę. Fuck off. Trochę mam dużo życia. Przecież to widziałem. Tylko krążę tu i krążę. Ale myślę, że się jeszcze nie zgubiłem. No, życie nam się naładowało chociaż. Gdzie jest wyjście? O cholera, cwel nacisnął. A wal się. Tu nie ma. Aha. Pozdro. No tu byłem, pamiętam. Cholera, zasrany labirynt. O, może tak. Ogarniemy wyjście. W którym kierunku trzeba iść? Nie wiem, dobra, nieważne. Wiem, że stamtąd przyszliśmy, więc idziemy w tą stronę. Tak.
Ptaszek był. Nie, nie. Boże. Cholera. Fucking shit. No. Powinniśmy kończyć odcinek, ale spróbuję. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać było. Ale mikrofon mi się luzuje. Jak nic nie było słychać, to słabo. Ale nic ciekawego nie mówiłem. O. No. Wyjście mi dajcie. Wiem, że ten plakat był, ale chyba tędy nie przechodziłem. Chociaż nie wiem, się pogubiłem. Matko Boska. Gdzie ja mam iść? To mi powiedzcie. Matko! Co to jest? A, do AK chyba. No. O! No cholera, stąd przyszliśmy. Dobra, idziemy jak najdalej. Wiedziałem, że się zgubię. Idziemy o tam, o tam. Dokładnie, na górę po lewo. Fuck, już się zaczynam wkurzać. Dobra, będzie odcinek ponad 20 minut. Niedużo, ale będzie. Tam mam iść, tam jest mój cel, chyba. Tu byłem, pamiętam. No Boże. Co za labirynt. What the fuck. No po co ja tu w ogóle przybyłem? Się wkurzę. O! Jest strzałka, czyli tam trzeba iść. Tak, tam trzeba iść, bo tu mnie nie było, bo oni są. Chyba. Bum, bania! A, bo jest szybszy. No nareszcie. Dobra, słuchajcie, wchodzimy w te drzwi. Zapisujemy grę. Żeby teraz nie było walki z drugim, można powiedzieć, bossem. Bo się zdenerwuję. Dobra. Tylko ich tu wybijemy.
I kończymy odcinek. No, ale niech was nie przybywa. Fuck, mam cela. Dobra. Tak więc mam nadzieję, że odcinek się spodobał ze względu na psychiczne dziecko, które stało i którego nie dało się uderzyć i które ciągle się patrzyło w płot i podskakiwało co jakiś czas. W tym odcinku byliśmy na lotnisku, pokonaliśmy jakiegoś typka, cwaniaczka, który myślał, że jest fajny i nawalał kulami ognia. No i w tym odcinku to by było na tyle. A więc komentujcie, subskrybujcie i do następnego odcinka. Trzymajcie się i cześć.